To jest magazyn To był dzień. Marek Kasprzak, witam po przerwie. Pomóż innym zrozumieć i uwrażliwić się na autyzm, aby ułatwić osobom dotkniętym autyzmem życie wśród nas. Tak apelują co roku rodzice osób z autyzmem i wiele organizacji, które zajmują się tą chorobą. Dziś na całym świecie najważniejsze budynki zmieniają kolor na niebiesko. Iluminacja jest elementem akcji, która ma zwiększyć wiedzę na ten temat. Jest to zaburzenie rozwoju i funkcjonowania mózgu. Osoby z autyzmem mają poważne problemy z postrzeganiem świata, mówieniem, rozumieniem i nawiązywaniem relacji społecznych. W odmienny sposób odbierają wrażenia zmysłowe i choć jest to najczęstsze zaburzenie rozwojowe, a ONZ oficjalnie uznał autyzm za jeden z najpoważniejszych problemów zdrowotnych świata obok raka, cukrzycy i AIDS, to świadomość specyfiki autyzmu w społeczeństwie jest nadal bardzo niska i rodzi wiele nieporozumień i krzywdzącego traktowania chorych osób, które często są odbierane nie jako chore, a na przykład jako źle wychowane. 2 kwietnia jest Światowym Dniem Wiedzy na temat autyzmu. A naszym gościem jest teraz Joanna Grochowska, wiceprezes Fundacji SYNAPSIS. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Czy da się wytłumaczyć, czym jest autyzm komuś, kto nie ma czasu przeczytać kilku podręczników psychologicznych, psychiatrycznych i terapeutycznych?
Jest to trudne, ale przede wszystkim można powiedzieć tak zresztą, jak już pan wspomniał, że jest to zaburzenie rozwoju, które polega na tym, że osoby nim dotknięte, dzieci, ale też osoby dorosłe, mają problemy w porozumiewaniu się, w komunikowaniu się z innymi, mogą w ogóle nie mówić, ale też mogą mówić w taki sposób, jakby nie chciały, bardziej chciały ze sobą rozmawiać niż z kimś innym. Mają problemy w nawiązywaniu, podtrzymywaniu relacji z innymi, w tym jak się bawią, jak się zachowują. Często zachowują się nieadekwatnie, dziwnie do sytuacji dla nas. Mają też trudności w takim elastycznym myśleniu, zachowaniu. Lubią, jeżeli pewne rzeczy są przewidywalne, powtarzalne, natomiast duża zmienność utrudnia im po prostu codzienne życie.
Dziwne zachowanie, czyli jakie?
Dziwne zachowanie, czyli na przykład nietypowy sposób witania się. Czyli na przykład powiedzenie coś, co się wydaje nieadekwatne do kontekstu. Takie, my mówimy czasami, że osoby z autyzmem mówią i odpowiadają w formie takich skojarzeń, czyli mówimy na przykład o tym, co się nam dzisiaj przytrafiło, a im się kojarzy to z jakimś zupełnie innym wydarzeniem i za chwilę się okazuje, że mówią na zupełnie inny temat. Mają zresztą bardzo duże problemy w rozumieniu i w prowadzeniu takiej rozmowy, tak jak my to nazywamy, o niczym, tak? Czyli co u ciebie słychać, a jak było. Z reguły takie rozmowy są dla nich trudne, wolą rozmawiać na bardzo konkretne tematy. Ci z nich, którzy potrafią mówić oczywiście, bo nie wszyscy są w stanie mówić, chętnie rozmawiają o swoich zainteresowaniach, o takich ulubionych przedmiotach, dziedzinach, tak, w których są rzeczywiście dobrzy.
Tylko jeśli porównujemy te najważniejsze czy największe problemy zdrowotne, o których wcześniej mówiłem, AIDS, cukrzyca, No to czy rak, no wystarczy wizyta u specjalisty, który zrobi nam badania i my wiemy, jesteśmy chorzy albo nie. W przypadku autyzmu to wcale nie jest takie proste.
No i właśnie na tym polega dramat. Dramat polega z jednej strony na tym, że my do tej pory nie dysponujemy żadnym narzędziem, w sensie badań z krwi, które by były możliwe, żadna tomografia komputerowa, żadne badania medyczne nie potrafią powiedzieć, czy dziecko, dana osoba ma autyzm, czy nie. Po to, żeby postawić tą diagnozę, potrzebny jest zespół specjalistów, który prowadzi odpowiednie obserwacje takiej osoby, przeprowadza, zbiera informacje na temat dotychczasowego rozwoju i na tej podstawie dopiero można postawić rozpoznanie. Natomiast problem, który polega na tym, i dlaczego ONZ uznał tak, autyzm za tak poważny problem, ponieważ na świecie notujemy dramatyczny wprost wzrost przypadków zachorowań na autyzm. O ile mówiło się w latach 90., już nie mówię wcześniej, o tym, że jest to 4 przypadki mniej więcej na 10 tysięcy. W tej chwili w ubiegłym tygodniu Centrum Kontroli Chorób w Stanach Zjednoczonych podało, że to jest to jeden przypadek na 68. I ta tendencja jest stale wzrostowa, bo jeszcze 2-3 lata temu mówiło się, że jest to jeden przypadek na 100.
Tylko pytanie, czy tych przypadków faktycznie jest więcej, czy świadomość nasza rośnie i my dzięki temu, że mówimy o autyzmie, że chociażby Fundacja SYNAPSIS z kilkoma zapaleńcami zbierała pieniądze na wczesne wykrywanie autyzmu, czy to z tego wynika, czy po prostu faktycznie tych przypadków jest więcej?
Na pewno możemy powiedzieć, że zwiększyła się nasza świadomość na temat autyzmu, nasza wiedza na temat autyzmu i to zarówno wśród specjalistów, którzy lepiej diagnozują, jak myślę sobie też wśród rodziców, bo rodzice jednak się zgłaszają z coraz młodszymi dziećmi. Zmieniły się kryteria diagnostyczne, ale najwięksi specjaliści w dziedzinie autyzmu na świecie twierdzą, że nie ma takiej możliwości, żeby ten wzrost autyzmu tak gwałtowny można było wyjaśnić tylko i wyłącznie tym, że lepiej diagnozujemy i że mamy większą świadomość tego, czym jest autyzm.
My ciągle mówimy o tym wykrywaniu autyzmu, mówimy o rehabilitacji, mówimy o pracy. Jeśli autyzm jest tak skomplikowaną chorobą, że trudno jest właściwie określić, co to jest, czy przy rehabilitacji da się z autyzmu wyjść?
Ja bym powiedziała jeszcze tak, że my mamy dosyć precyzyjne kryteria, które nam pozwalają diagnozować ten autyzm. W związku z tym to nie jest tak, że mamy tutaj dużą dowolność. Natomiast jeżeli chodzi o terapię, przede wszystkim założenie jest takie, że jeżeli ta terapia zostanie podjęta bardzo wcześnie, jeżeli ona będzie dobrze dobrana, zindywidualizowana w stosunku do dziecka, to te szanse na to, że to dziecko będzie w stanie samodzielnie później funkcjonować, znacząco rosną. Oczywiście nie ma takiej możliwości zgodnie z dzisiejszą wiedzą Z naszymi umiejętnościami, żeby można było powiedzieć, że każde dziecko, które zostanie objęte taką wczesną terapią, było w pełni w przyszłości zdrowe, czy mogło wyrosnąć z autyzmu, bo tak nie jest. Jak ktoś ma autyzm, to go będzie miał na całe życie.
To co z tymi ludźmi się dzieje? No bo ktoś, kto jest dzieckiem, nastolatkiem, nawet wczesnym dorosłym, ma opiekę swoich rodziców, bliskich, ale no ci ludzie ciągle rosną. I co z nimi dalej się dzieje, skoro wielu z nich nie jest w stanie samodzielnie funkcjonować?
No to jest bardzo dobre pytanie, ponieważ oni są w bardzo trudnej sytuacji. Rodzice się starzeją, nie ma dla nich żadnych form pomocy właściwie, ponieważ czy domy pomocy społecznej, czy WTZ-y są nastawione na osoby głównie z upośledzeniem umysłowym. W związku z tym są niedostosowane do potrzeb osób z autyzmem, które często mają innego rodzaju problemy, ale też inne możliwości. Ci z nich, którzy funkcjonują znacznie lepiej, nie są w stanie, nawet ci, którzy kończą często szkoły, zdają matury, ze względu na te swoje trudności w komunikacji, w relacjach społecznych, w takich sztywnościach, nie są w stanie pracować, tak, jakby na wolnym rynku pracy, pozostają w domach, pogarsza się ich funkcjonowanie, pojawiają się bardzo duże problemy z zachowaniem, no i mamy naprawdę bardzo trudną sytuację. Stąd tak wielki nacisk kładziemy właśnie w tej chwili na to wczesne wykrywanie autyzmu, żeby dać im większą szansę na to, żeby szybciej te postępy się pojawiły, żeby nie pojawiały się wtórne do autyzmu problemy.
Wczesne wykrywanie, czyli jakie? Bo spoty, które można znaleźć w sieci z tym hasłem, który opowiada Bartek Topa, dziecko nie powie ci, że ma autyzm, to na co zwracać uwagę? Bo statystyka jest przerażająca. Jeżeli w tych statystykach, które teraz dysponujemy, na 400 tysięcy urodzonych dzieci 15 tysięcy może być zagrożone autyzmem. To jest bardzo dużo.
Znaczy przede wszystkim możemy sobie powiedzieć, że nam zależy na wyłapywaniu takich pierwszych niepokojących objawów, które jeszcze nie pozwolą nam zdiagnozować, że to jest autyzm taki pełnoobjawowy, ale chodzi nam o to, że jeżeli widzimy, że dziecko ma problemy chociażby w nawiązywaniu kontaktu wzrokowego, że nie reaguje na swoje imię, że nie bawi się w adekwatny do wieku sposób i tak dalej, ja bym mogła jeszcze kilka takich objawów wymienić, to my możemy bardzo szybko podjąć interwencję, zaproponować pewne działania rodzicom po to, żeby nad tym pracować. I rzeczywiście zdarza nam się niejednokrotnie, że jeżeli wcześniej zadziałamy, to jesteśmy w stanie jakby nauczyć dziecko tego, poprawić ten rozwój, pchnąć go na takie prawidłowe tory. Natomiast
Tylko że w takim razie z tej wiedzy potrzeba jest zarówno rodzicom, przyszłym rodzicom, ale też lekarzom, pielęgniarkom, przedszkolankom, wszystkim ludziom, którzy z tymi dziećmi mają do czynienia.
tak, zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. To jest z jednej strony te wszystkie nasze działania, które robimy również przy okazji i dzisiejszego dnia, ale i całego kwietnia, tak, który jest miesiącem wiedzy o autyzmie. Te nasze działania mają służyć nie tylko temu, żeby zwiększyła się świadomość rodziców, wiedza rodziców na ten temat, ale również, żeby te osoby, które jakoś się stykają z dziećmi, czyli pielęgniarki, czyli położne, czyli lekarze, czyli nauczyciele, rehabilitanci, żeby więcej na ten temat wiedzieli i wcześniej działali.
Joanna Grochowska, wiceprezes Fundacji SYNAPSIS, była naszym gościem. Dziękuję bardzo za te wszystkie informacje.
Bardzo dziękuję.
W magazynie To był dzień. Na dziś to wszystko. Marek Kacprzak, dziękuję za wspólnie spędzony czas. Za chwilę POLSAT News, magazyn Polska. Z Poznania przywita się Szymon Kiepele.